Siemanko, e, witam Was w kolejnym odcinku naszej serii Pogadajmy z Klerykiem. Dzisiaj naszym gościem jest e, kleryk Mateusz i właśnie Mateuszu, powiedz coś o sobie.
No więc, jak pewnie zdążyliście zauważyć, jestem Mateusz. Jestem z parafii Wojnicz. To jest taka, powiedzmy, parafia całkiem niedaleko stąd. No, swoją przygodę z seminarium rozpocząłem troszeczkę nietypowo, jeśli chodzi o, powiedzmy, czas, ponieważ jestem teraz po studiach. No, po prostu tak zadecydowałem, że no, ten czas był, powiedzmy, mi potrzebny. Interesuję się, jeśli chodzi o takie rzeczy, powiedzmy, mniej kleryckie, to językami. One gdzieś tam, gdzieś tam w moim sercu leżą. No myślę, że z takich ważniejszych rzeczy, no to, no to tyle. Jestem na drugim roku, gdyby to kogoś interesowało. <laughs>
Tak. I dzisiejszy temat e, to cisza. I w ogóle mam wrażenie, że w, że w takiej, w tej, w tej codzienności, w naszych czasach w ogóle cisza jest czymś takim, czego ludzie, no, za czym ludzie nie przepadają, nie? Zawsze, żeby coś gdzieś leciało, jakaś muzyka w radiu czy coś. I, i zdarza się, że po prostu ludzie nie lubią ciszy. I, i ja myślę w ogóle skąd to się bierze? Dlaczego ludzie mogą nie lubić ciszy?
Mi się wydaje, prawda, że ludzie nie lubią ciszy, no bo ja nie mogę wiedzieć, co oni, co oni myślą, co oni czują, ale no tak z mojego doświadczenia oni mogą nie lubić ciszy, dlatego że cisza jest trudna. Ona jest po prostu trudna, ona nas do czegoś zmusza. My na przykład mamy tutaj w seminarium coś takiego jak rekolekcje w ciszy i to jest kilka dni, w których po prostu no, totalne milczenie. Wiadomo, że tam na mszy nie ma czegoś takiego, mm, prawda, tylko <laughs> jednak coś mówimy. No i też nie przesadzamy, ale no jest jednak bardzo dużo tej ciszy i ona nas tak jakby konfrontuje z samym sobą. Pojawia się jakiś bodziec i powiedzmy nie jedziemy w muzykę, prawda, w jakieś rozmowy, tylko musimy to jakoś przepracować. I cisza właśnie często rodzi jakieś takie właśnie, no, człowiek zaczyna myśleć o swoim życiu, często rodzi się też z ciszy cierpienie, ale no, cierpienie też jest owocne, potrafi być bardzo owocne. Więc no, myślę, że to wskazałbym na powód. Cisza po prostu jest trudna, każe nam wejść w siebie, daje nam bardzo dużo, bo pomaga nam dostrzegać bardzo dużo, ale też jest po prostu trudna.
A czy ty lubisz ciszę?
Ja bardzo lubię ciszę. Ja, no bo cisza właśnie się wiąże z odpoczynkiem. Yy, pomijając te wszystkie, znaczy nie można ich pominąć i pewnie o tym pogadamy, ale yy, na razie pomijając takie sprawy duchowe, no to ona po prostu, jak czasem nawet zadźwięczy w ucza, uszach cisza, to to jest, yy, no człowiek może wtedy odpocząć, nie ma żadnego hałasu i tak naprawdę ludzie też, może podświadomie, może oni nie lubią tej ciszy, tak, nie wiem, na co dzień, ale też czasami szukają takich miejsc, żeby, nie wiem, pójść w góry, prawda, wyjść na jakiś szczyt. Czasem jest na nim dużo osób, ale czasem jak się idzie, to jest się samemu. Więc no ja bardzo lubię, bardzo lubię. Pomaga mi odpocząć i no, daje mi, no bardzo dużo z ciszy już wyciągnąłem. Zresztą gdyby nie cisza, to nie byłoby u nas rozmyślania Pisma Świętego, a jak dla mnie Pismo Święte jest czymś takim, no to jest księga, prawda, to jest Słowo Boga i ono mi bardzo pomaga kochać, ono mi mówi, jak kochać. Gdyby nie cisza, nie miałbym przestrzeni do tego. Cisza mi daje przestrzeń do modlitwy. Gdyby nie ona, prawdopodobnie słowo, nie otworzyłbym się tak, tak bardzo na słowo, ono by mi tyle nie powiedziało, nie zmieniłoby mojego życia w taki a taki sposób. Mniej bym kochał, więc no cisza, no duży props dla ciszy.
Cisza, ale nie jako takie y, ogólne y, w każdym wymiarze milczenie, ale pewnego rodzaju słuchanie też siebie, y, no i właśnie słuchanie słowa, słuchanie, słuchanie Boga. I mówię właśnie też o tym, też tym duchowym wymiarze, że, że ta cisza jest w pewien sposób potrzebna, tak?
No tak, zdecydowanie. Yy, Można by tak przeskoczyć do tego wątku, który był wcześniej. Ja mówiłem, że cisza jest czasami trudna i czasami rodzi cierpienie. W wymiarze duchowym wydaje mi się, że to jest o tyle potrzebne, że no, raz z ciszy, powiedzmy, mamy Pismo Święte i możemy rozważyć je, pomyśleć sobie, co Jezus chce nam powiedzieć, jak On się zachowuje, jak mamy Go naśladować. On jest miłością, prawda, więc chyba coś wie o miłości. No a z drugiej strony właśnie ona może zrodzić cierpienie. I jak dla mnie cierpienie, chociaż jeśli je przyjmiemy, to jest niesamowicie owocne, ponieważ ja mam takie doświadczenie osobiste i to też na rekolekcjach właśnie miałem też takie doświadczenie, że cisza spowodowała, że jakieś tam cierpienie się pojawiło. Wydaje mi się, że gdyby nie, powiedzmy, te parę dni ciszy, to jakoś pewnie by to się rozpłynęło, prawda, tutaj jakieś, jakaś rozmowa, tutaj coś. Ale właśnie dlaczego jest dla mnie cierpienie owocne? Ponieważ ja zauważyłem, że jeśli zaczynam cierpieć w jakiś sposób, powiedzmy, jest to, oczywiście jest to nieprzyjemne, to rodzi smutek, ale wtedy sobie myślę, zaraz, przecież na przykład taka a taka osoba mogła się wtedy poczuć właśnie tak. I rodzi się we mnie empatia. Po prostu lepiej potrafię rozumieć drugiego człowieka, lepiej potrafię go kochać, przez to, że sam doświadczyłem tego, co on. Wiadomo, to nie będzie to samo, ale powiedzmy, nie wiem, jest cierpienie i myślę sobie, kurczę, pamiętam, że ktoś kiedyś mógł się czuć dokładnie tak samo, ja wtedy nie rozumiałem, teraz rozumiem, dzięki Ci, Panie, za cierpienie, lepiej mogę kochać.
W seminarium macie do czynienia w sumie z takim cierpieniem trochę na dwa sposoby. Cierpieniem, milczeniem, ciszą na dwa sposoby. W sensie mówisz raz o tej takiej ciszy mm, konkretnej, nie? Czyli tej ciszy, powiedzmy, rekolekcji w ciszy, takiego faktycznego stanu milczenia, ale też, też seminarium w, w formie pewnego takiego y, odcięcia w pewien sposób od świata, nie całkowitego, ale takiego, y, no właśnie delikatnego, takiego mniejszego, ale też buduje taką, taką ciszę właśnie taką, taką wewnętrzną.
Mhm.
Nie? Jak, jak ty to dostrzegasz? Czy, czy taka właśnie trochę izolacja, trochę takie, takie wyciszenie się od świata jest czymś, czymś dobrym i dlaczego?
Hmm. Zupełna izolacja od ludzi, prawda? Chyba że ktoś ma takie powołanie, to dla ludzi, którzy nie są powołani do tego, to nie będzie dobra, ale jak najbardziej odizolować się na chwilę i dać Panu Bogu, żeby to On do nas mówił, a nie tylko żebyśmy Mu mówili lub żeby ktoś do nas mówił, jest dobre. Zresztą na pewno wiesz, no, rekolekcje ignacjańskie, tam ludzie po prostu milczą, raczej się troszeczkę izolują. No ale to jest takie, no jak najbardziej dobre, jeśli chodzi o, o w ogóle o... Znaczy Jezus, no nie? Przykład Jezusa. On odchodził na miejsca pustynne, wstawał, powiedzmy, czasami Pismo Święte mówi, że wczesnym rankiem, gdy jeszcze było ciemno, wstał, wyszedł, udał się na miejsce pustynne, tam się modlił. Ja podejrzewam, że jak on przyszedł na to miejsce pustynne, to nie po to, żeby raz, dwa, trzy, Jezu, znaczy Jezu, <laughs> Ojcze, prawda? Yy, jakieś takie, no nie wiem, taki, taki, taka bardzo gwałtowna modlitwa, tylko jednak skoro szukał miejsc, które są odosobnione, to żeby znaleźć ciszę, prawda? Więc skoro Jezus uważa, pokazał nam to na kartach Pisma, że cisza to jest taki, taka dobra przestrzeń do modlitwy, to i odejście na chwilkę od świata, no bo on starał się iść na pustynię, prawda, czy no nie wiem, na Górę Oliwną, więc Jezus szukał takich, takich momentów, w których on mógł odejść od, od ludzi, prawda, pomodlić się z Ojcem. To jakoś go pewnie umacniało. On, znaczy on był Bogiem, ale też był w pełni człowiekiem, więc, więc skoro Jezus tak uważał, to no nie mam powodów i też nie doświadczyłem tego, że, że w jakiś taki sposób, no nie doświadczyłem tego, że, że Jezus mógł się mylić. Ja faktycznie widzę, że jak troszeczkę się odchodzi i daje się Bogu czasu, żeby On mówił i Jemu przestrzeni do, do mówienia do nas, no to to jest no, bardzo owocne i to buduje tę relację.
Masz jakieś takie, taką swoją pustynię, czy tam Getsemani?
<laughs> Staram się, żeby jeśli... Staram, znaczy fajnie jest mieć takie miejsce, w którym faktycznie jest, jest, jest cisza, prawda? Siadasz, troszkę dźwięczy ci w uszach, prawda? Od tej ciszy.
Głęboki wdech, otwierasz Pismo Święte i no, możesz sobie porozmawiać z Bogiem, prawda? Czytasz Jego Słowo, czasami nawet nie jest to jakaś, jak nie wiem, mistyczna kontemplacja, ale czytasz i ono jakoś do ciebie przemawia, prawda? Nawet w taki prosty sposób. Wydaje ci się, że na przykład, nie wiem, jeden raz myślisz sobie, no Panie Boże, odpowiedz mi na to pytanie właśnie tym słowem i nie znajdujesz odpowiedzi. A raz sobie po prostu tak czytasz Pismo Święte, no nie, bo sobie wszedłeś w ciszę, otwierasz Pismo, czytasz je i dostajesz odpowiedź na pytanie, na które akurat teraz nie szukasz odpowiedzi, ale, ale może kiedyś szukałeś. Więc staram się mieć takie miejsce, w którym, w którym no, mógłbym zażyć troszeczkę ciszy. Jeśli widzę, że, no bo do Jezusa przychodziły tłumy, prawda, On szukał jakichś innych miejsc, w których mógłby się modlić. Jeśli widzę, że jakieś miejsce jest, powiedzmy, zaczynają tam przychodzić ludzie, prawda, no to warto znaleźć jakieś inne. Też nie wolno się izolować, prawda, to nie, to nie jest dobre, ale znaleźć miejsce, w którym można chwilkę pobyć, prawda, sam na sam, no to, to jest, to jest no super sprawa. Zresztą no nie trzeba szukać daleko, mamy dwie kaplice i tam z zasady to jest miejsce, w którym ma być cisza. No więc, więc są to takie miejsca. Kaplice są do tego chyba no, jednym z naj, jednymi z najlepszych miejsc. Czasami jest tak, że na przykład ktoś wchodzi też do kościoła i akurat jest sprzątanie kościoła i myśli sobie, jak to się pomodlić? No ale z reguły jest tak, że jest cisza, więc
To, to jest taką bardzo fajną rzecz powiedziałeś, nie? Że z jednej strony warto szukać tej ciszy, ale też się nie izolować, nie? Bo fajnie jest tak, może nie tyle rozdzielić, co mm, rozgraniczyć, rozróżnić też tą modlitwę, kiedy modlimy się wspólnie i to ma swoją wartość, ale właśnie też ten czas indywidualnej modlitwy, indywidualnego spotkania z Bogiem, tak jak właśnie zresztą Jezus, który był wśród ludzi, z apostołami też pewnie się modlili, ale właśnie on też czasem potrzebował wyjść na górę albo iść do Getsemani i, i ten czas jakoś tak indywidualnie przeżywać. A teraz y, takie pytanie w ogóle, jak, jak, y, jak z tą ciszą pracować? W sensie, bo być może są młodzi ludzie, y, którzy właśnie gdzie, gdzie niegdzie zderzają się z tą ciszą, czy słyszą, że cisza jest dobra, cisza jest ważna i myślą, dobra, to, to spróbuję tej ciszy i tak siadają i, i co?
okej. Okay. Ym. Faktycznie może być tak, że my szukamy ciszy i spodziewamy się tego, że to będzie taka super rozmowa z Panem Bogiem, ale będzie fajnie. Jak się jest w kaplicy, na przykład przy adoracji, adoracja, można sobie pójść na adorację. Wtedy jest jakaś... Samo to przebywanie, jak ktoś jest przy ogniu, to choćby nie chciał, to się ogrzeje, prawda? Więc można pójść na adorację, po prostu popatrzeć na niego i ogrzać się tym jego blaskiem. To, to już będzie owocne, to będzie bardzo owocne i ktoś nie musi się jakoś wysilać, co tu robić z tą ciszą, idzie, milczy przed Panem i, no i jest owoc, jestem o tym przekonany. Mm. Ale jeśli powiedzmy nie ma takiej sytuacji, że jest adoracja i ktoś chce się pomodlić ciszą, Jeśli, jeśli, jeśli jest pewien, że jakieś bodźce nie będą go atakowały i wciskały mu jakieś, jakieś nie wiem, e, myśli, to może po prostu chwycić za Pismo Święte. Wtedy też ma jakąś gwarancję, że to jest słowo Boga. Więc otworzyć Ewangelię to jest taki, myślę, dobry sposób, żeby, żeby wypełnić ciszę tym, co jest wartościowe, czyli Słowem Boga. Kazanie na górze, no wspaniała, cudowna, fenomenalna sprawa. Można pójść głębiej, można pójść w Ewangelię Świętego Jana, tam to też jest no, coś niesamowitego. Mm. Jak jest Kościół i nie ma też adoracji, to można po prostu być przy nim. Ja czasami idę, powiedzmy, no nie wiem, do kaplicy i wiem, że jakoś, no nie mam jakiejś takiej weny, żeby tutaj tworzyć jakieś super modlitwy, prawda, ale idę i myślę sobie, ja tu będę po prostu dwadzieścia minut, będę, będę tutaj z Jezusem i ja, ja spodziewam się jakiegoś owocu, znaczy jakiegoś natychmiastowego, ale wiem, że On może zbudować we mnie jakiś pokój, jakąś, jak, jakąś też, podzielić się z, z, ze mną swoją ciszą.
To jest yy, właśnie tak, tak, tak teraz jest z relacjami, nie? Że czasem yy, gdy się ma tą ukochaną osobę, yy, nawet czasem nie trzeba słów, nie? Tylko właśnie być z tą drugą osobą.
Zdecydowanie. Jest nawet taki ym, personalista, czyli gość, który wyznaje personal, znaczy wyznaje personalizm, który w nurt personalizmu się wpisuje. On chyba nie, nie, nie wiem, czy chrześcijański, możliwe, że, że, że on tam ma korzenie żydowskie. Ym, chyba Martin Buber. I on właśnie mówi nawet, że jak spotykamy drugą osobę, to to jest tajemnicze wydarzenie, w ogóle przekroczenie świata i pojawia się obecność tej drugiej osoby, którą mamy kontemplować. I jak będziemy próbować mówić i zamykać to jakoś w słowach, to nagle możemy coś utracić. I on też mówi, że relacja z Bogiem jest taka, że o której już trzeba milczeć, bo to jest, no więc, więc na pewno. I moim zdaniem też mam takie doświadczenie, że jeśli ludzie potrafią z sobą milczeć, to, to znaczy, że faktycznie jest między nimi więź. Jest bardzo autentyczna, jest mocna więź. Skoro oni nie potrzebują słów, wystarczy, że są, to, no to, to jest, to jest jak, jakieś świadectwo. To jest świadectwo tego, że oni faktycznie kochają się, jeśli to jest para. Jeśli jesteśmy z Bogiem i milczymy, no to też jest, jest, no jest to jakiś wyraz naszej, naszej, naszej wzajemnej miłości, jeśli potrafię milczeć z Panem Bogiem. Więc też warto tego szukać. No i też, no zresztą milczenie. Ty teraz milczysz, ja ciągle mówię, a ty, a ty, a ty ciągle milczysz, no nie? Ty mówisz i ja milczę. I ktoś powie, znaczy i ktoś powie. I nikt nie powie, że ja ciebie nie szanuję, bo nic nie mówię. Milczenie to jest szacunek. Jeśli ty milczysz, jak ja mówię, prawda, patrzysz na mnie, milczysz, myślisz, o kurczę, spoko, szanuje mnie, słucha mnie, więc no to jest takie pozytywne. Milczenie potrafi być bardzo pozytywne, właśnie też w relacjach.
Super. Więc teraz może do tego milczenia zaprosimy naszych <laughs> widzów, a my zakończymy naszą rozmowę. Dziękuję bardzo w ogóle za tą rozmowę, za to wszystko, czym się chciałeś podzielić. A Was zapraszamy do kolejnego odcinka. Trzymajcie się, cześć.
Hej.